Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P. Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
No i wydaje mi się, że my też byliśmy trochę zaskoczeni, bo ten tor był taki sam jak na treningu, tak mi się przynajmniej wydaje, że był dość porównywalny, więc przygotowani do tego meczu byliśmy. Na pewno gdzieś ta, ten początek meczu trochę ustawił to spotkanie, bo później no, skończyło się na dwóch punktach ostatecznie, a na tym początku faktycznie tam w pewnym momencie było dziesięć punktów i no szkoda, nie ma co się tłumaczyć, trzeba robić dalej swoje, ważne, że jesteśmy w playoffach i trzeba będzie pracować przed playoffami, żeby było lepiej.
Ta pierwsza część zwłaszcza była chyba nieudana. Wy nie potrafiliście odczytać tego toru, bo i na starcie, i na dystansie było no, tak sobie, nazwijmy to.
No tak, właściwie tylko w pierwszym biegu chłopaki wygrali start, a później trzy następne wyścigi e, starty przegrane, także e, mówię, ciężko powiedzieć teraz jeszcze. E, mecz się praktycznie dopiero skończył, więc jeszcze na wnioski za, za szybko, ale na pewno będziemy to analizować i, e, i tyle.
No co, staraliśmy się, walczyliśmy, e, ale przegraliśmy. No ja nie jestem jakoś tam zadowolony, bo jeden punkt e, to nie jest to, co chciałem, no ale przede mną kolejne zawody i na nich będziemy się skupiać. No nie pasowało i tyle, no co tu dużo mówić. E, tak to w Speedwayu jest i będzie dalej. E, no trzeba próbować i, i, i cały czas się starać i, i objeżdżać.
Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka p l. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.